No cóż, takie życie.
No wiesz, jak to jest, no kurwa.
No wiem, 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 wiem. Wytrzeźwiałeś po Sylwestrze?
To, to nie trzeźwiej, to oglądaj nas.
<laughs> Dzień dobry! Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku waszego ulubionego show rozrywkowo-motoryzacyjnego Pojechani przed Państwem Paweł Olszowik.
Sebastian Piekarz oraz.
Dzień dobry.
I witamy was również w nowym roku.
Tak, nowy, lepszy, fajniejszy dwa tysiące szesnasty. Dużo się rzeczy zmieni w dwa tysiące szesnastym, ale my się nie zmieniamy. Jesteśmy tutaj w każdą środę o osiemnastej na pojechani kropka t v. Zasubskrybuj, żeby być na bieżąco. Przejdźmy do tematu.
Meritum sprawy.
Tak.
O! Nowe trudne słowo na dwa tysiące szesnasty rok. Meritum. Jak powtarzasz to parę razy, to traci sens. Meritum, meritum, meritum.
Tak.
Yanosik! I nie chodzi nam o tego, który został powieszony za żebro na haku.
Yanosik już długi czas jest obecny w naszych samochodach, ale cały czas budzi pewne kontrowersje. Są...
Dlaczego kontrowersje?
Budzi pewne... Musisz być jak Onet. Budzi kontrowersje. Czy to legalne? Czy można? Czy nie można?
Zobacz, czy na pewno!
Zobacz galerię!
Zobacz film!
Kliknij! Tutaj! Na żywo!
Włącz język migowy, jeśli jesteś niedorozwinięty.
Onet powinien nas zatrudnić i płacić nam. Dzisiaj będziemy mówić o tym, co budzi kontrowersje.
Mów!
Morda! Czyli Yanosik. Tak pokrótce może, Sebastianie. Czym jest Yanosik?
Tak. To jest system, który <laughs> pomaga nam. Mówi o różnych zagrożeniach, o wypadkach, o fotoradarach, o kontrolach.
To jest komunikator taki dla kierowców. Może być w formie terminala albo w formie aplikacji. Załóżmy, jedziemy sobie drogą i widzimy, że jest wypadek. No i naciskamy odpowiedni przycisk, że jest wypadek. I jeżeli ktoś jadący tą samą trasą zobaczy ten sam wypadek i potwierdzi, że ten wypadek tam jest, to każdemu, kto jedzie tą trasą i ma włączonego Janosika, wyświetli się ostrzeżenie: uważaj, wypadek! To działa trochę jak takie nowocześniejsze C B Radio, bo C B Radio działało tak samo, że jedziesz i mówisz: halo, halo, mobilki, uważajcie, wypadek.
Miśki na czwórce. Miśki.
Miśki, no i to jest też to, że zgłaszamy również szanownych panów policjantów, którzy w bardzo potrzebnych miejscach stoją z bardzo potrzebną suszarką i mierzą w kierowców, którzy jadą bardzo nieprzepisowo. Są ludzie, którzy są przeciwnikami takiego kapowania, zgłaszania i tak dalej. Według mnie to jest potrzebne. Nie dlatego, żeby pruć cały czas i o, tutaj zwolnię, bo za chwilę będzie policja, ale naprawdę w wielu przypadkach to się rzeczywiście bardzo przydaje. Umówmy się, że czasami jednak policjanci mierzą prędkość w miejscach takich dosyć kontrowersyjnych, gdzie jest ograniczenie, które nie do końca jest chyba jednak potrzebne.
Słowo czasami jest moim zdaniem takim dużym niedopowiedzeniem.
Hmm. Może być taka sytuacja. Droga ładna, zabezpieczona i tak dalej i zaraz jest siedemdziesiąt.
K- kolego redakcyjny, pozwolisz, że ci przerwę, mhm.
Tak?
bo To zaczyna brzmieć trochę jak, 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 jakbyś tam troszkę tak z autopsji to omówił.
Nie.
Nie?
Nie, nie, nie.
Nie? Nie? Na pewno nie?
Tak, miałem raz taką przygodę, <laughs> gdzie zapomniałem włączyć Yanosika.
O jednak! A jednak!
Jechałem drogą, na której wszyscy myślą, że jest siedemdziesiąt, okazało się, że siedemdziesiąt jest dopiero za zakrętem i policjanci bardzo to sprytnie wykorzystywali, nabijając sobie pod koniec roku statystyki i wiele ludzi tam zatrzymując, ale trochę zeszliśmy z tematu.
Jak w ogóle działa ten Yanosik? Każde urządzenie czy też aplikacja jest namierzana za pomocą G P S-u. W momencie, w którym widzisz jakieś zdarzenie, klikasz odpowiednie zdarzenie, przypuśćmy jakiś wypadek i do osób, które są najbliżej tego miejsca, zostaje rozsyłana informacja o, o danym zdarzeniu. Jeśli ktoś właśnie będzie przejeżdżał przez to samo miejsce, może albo potwierdzić, albo odrzucić tę informację. To jest fajne, bo im więcej potwierdzeń zyskuje dana informacja, tym bardziej rzetelna i prawdziwa ona jest.
Ponadto użytkownicy są weryfikowani, to znaczy im dłużej jeździsz, im więcej kilometrów masz przejechanych i więcej rzeczy zgłoszonych, tym twoja ranga rośnie. Aplikacja jest darmowa, są jeszcze też trzy rodzaje urządzeń od Yanosika stricte, czyli Yanosik R, ten taki z przyciskami samymi, Yanosik G T, czyli przyciski plus wyświetlacz i jest jeszcze takie combo urządzenie, które ma w sobie nawigację Yanosika i rejestrator
Czyli Yanosik G T R plus.
D V R się nazywa.
No byłem blisko, byłem blisko.
Ale byłeś blisko, byłeś blisko. Wadą tych urządzeń jest to, że oprócz tego, że musicie zapłacić za urządzenia, to jeszcze musicie płacić za transmisję danych. Aczkolwiek moim zdaniem warto, bo jak korzystam z aplikacji, no to tak czy inaczej, prawda, płacę za ten internet, a z racji tego, że korzystam z Yanosika, no to nie mogę sobie w tym samym czasie z telefonu zapuścić radia internetowego, czy odebrać jednocześnie połączenia w głośno mówiącym, żeby to wszystko jakoś tak ze sobą sensownie działało. Na przykład można zapomnieć włączyć Yanosika, tak jak ja uczyniłem, przez co jestem biedniejszy o sto złotych.
Najważniejsze jeszcze bateria. Z telefonu korzystasz nie tylko w samochodzie, a praktycznie najczęściej poza nim.
Oj tak.
No i korzystając z Yanosika musisz mieć właśnie włączone te dane pakietowe, włączoną aplikację i cały czas musi działać ten telefon, czyli wyświetlacz też musi być podświetlony, co zżera strasznie e, drogocenne procenty baterii.
Z Yanosika. Tak. Tylko no właśnie. Sebastianie, panie inżynierze, czy to jest legalne?
Mm, dawaj, dawaj, dawaj. Zgodnie z obowiązującą ustawą Prawo o ruchu drogowym z dnia dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku urządzenie Yanosik nie zakłóca i nie informuje o działaniu sprzętu kontrolno-pomiarowego używane przez organy kontroli ruchu drogowego. A to oznacza niepodważalnie, że jest w stu procentach legalne.
Dlatego wydaje mi się, że warto korzystać. Najważniejsze, żeby takie urządzenia nie odwracały waszej uwagi od tego, co się dzieje dookoła. Może się zdarzyć, że będziecie pierwszymi, którzy jadą na odcinku drogi, na którym właśnie rozkłada się patrol z suszarką. Więc jeżeli nie ma ostrzeżenia o tym, że nie ma policji, to nie znaczy, że tej policji tam nie będzie na sto tysięcy procent. Wiadomo, że tak czy inaczej musicie dostosować prędkość do warunków na drodze i trzeba być ostrożnym i tak dalej, ale różne rzeczy się dzieją. Oprócz tego, że ludzie zgłaszają, no to jest też baza fotoradarów, które tak czy inaczej wedle prawa muszą już być oznakowane. Więc ten Yanosik działa jako taka przypominaczka, bo takim sygnałem dźwiękowym i, i głosowym wam przypomni, że u, fotoradar za czterysta metrów, ograniczenie siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, Więc wiemy już, do ilu zwolnić, kiedy zwolnić i wszystko działa bardzo fajnie.
Ja bardzo się cieszę, jak widzę, że jest jakieś zdarzenie drogowe. No nie cieszę się z tego zdarzenia, ale kliknę jako pierwszy.
No tak.
Nie dostaję powiadomień, tylko kliknę jako pierwszy i czuję się jakby częścią tej społeczności takiej.
A!
Hi, hi, hi. Kliknę i wtedy nagle wszyscy dostają powiadomienia.
Powiadomienie, że uwaga, bo Sebixon pięćset ostrzega.
Nie, Sebixon sześć dziewięć sześć dziewięć. To jest aplikacja dla nas, stworzona przez nas.
To jest właśnie fajne, że to jest ta społeczność kierowców.
To jest super. No.
Nie wiem jak ty, ale na przykład jak widzę z naprzeciwka, że jedzie samochód bez włączonych świateł, to zawsze mignę tymi długimi. Taki savoir vivre kierowców jest potrzebny i trzeba sobie pomagać.
Rzucam pomidorem wtedy zawsze.
Tak?
Tak. Jak mu się rozkwasi na przedniej szybie, to wtedy musi... To chyba nie jest dobry pomysł.
Wydaje mi się, że ta solidarność między kierowcami jest potrzebna, zwłaszcza w tych ciężkich czasach, kiedy to różne władze sobie nabijają różne statystyki i chcą podreperować budżet. Yanosik nie jest po to, żeby zapierdzielać przez miasto sto kilometrów na godzinę i zwalniać tylko tam, gdzie jest potwierdzona kontrola radarowa, tylko po to, żeby się ostrzegać o, o niefajnych rzeczach, więc zachowajcie rozsądek, jeździcie przepisowo, a Yanosik niech będzie takim waszym dobrym towarzyszem i niech was prowadzi bezpiecznie niczym Krzysztof Hołowczyc.
Dziękuję.
Odcinki będą tradycyjnie, tak jak w starym roku, to i w tym nowym roku też będą w każdą środę o osiemnastej tradycyjnie, gdzie?
Na pojechani kropka t v, ale również, tak samo jak w dwa tysiące piętnastym roku, tak samo i w dwa tysiące szesnastym będziemy kontynuować prowadzenie takich social media, takich jak Facebook.
Oraz Instagram!
I linki do tych magicznych miejsc znajdziecie oczywiście w opisie pod tym filmikiem.
Dużo rzeczy jest w opisie, warto czytać opisy.
Czytajcie opisy w ogóle.
Warto, naprawdę warto. Ja czytam opisy. Czytasz opisy?
Pewnie, że czytam opisy.
Warto czytać opisy, także
Ja tylko czytam opisy, nie oglądam nawet. No.
to ważne też, żebyś dał łapkę w górę i zasubskrybował. I znajomym jeszcze wysłał odcinek.
O! To tak będę robił. Też będziesz tak robił?
Dobrze.
Rób tak też razem ze mną. No.
Dziękuję bardzo serdecznie jeszcze raz za to, że byliście z nami. Widzimy się w przyszłą środę o osiemnastej na pojechani kropka t v. Do zobaczenia.
Ciao.
Na razie. Mogą być takie opcje, że na przykład ubezpieczyciel zaoferuje temu komuś, komu zrobiłeś krzywdę, samochód zastępczy, nie wiem, może kawkę, może herbatkę.
O. Damę do towarzystwa albo pana do towarzystwa, zależy kogo pukniesz.